Hej, cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku, który robimy Div... Czemu Divide and Conquer? Cały czas, codziennie, co odcinek, Divide and Conquer, Divide, Divide and Conquer. No nie, oczywiście The Third Age Total War. Nasz będzie most. O, i tam była nasza twierdza. Należąca do run. Mm, tutaj musimy się wrócić, ale te krasnoludy, Boże! Co za pojebany naród. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Czemu oni są tak ciśnięci? Ja wiem, że... Znaczy nie, nawet my nie tutaj nie postawiliśmy im takiego jakiego oporu. No powiedzmy sobie szczerze, to było słabe, tak. Bo my się niczym nie wykazaliśmy. No to, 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 to takie rzeczy się dzieją, nie? Misja nieudana. Zablokuj port, to tam mnie tak tyle interesuje, co nie powiem co. Czemu tutaj nic nie mogę? siedem i pół tysiąca, interesujące. Ale Lipton. Zakończona, raport. Um. Kim ty kurwo jesteś? Za turę akurat będę miał dobre jednostki, więc trochę sobie odleci nasz przeciwnik. Tak krótko mówiąc, wzrost towarami handlu. Znaczy handlu towarami powinno być, tak? Boże, a ja czytam towarami handlu. Co? Ja, ja mam własne prawo, co mnie tam obchodzą inni. Um, handel sto, handel sto osiem, interesujące.
I'm gonna stick you!
Oni nic nie mają.
My lord. Approaching quietly.
Ta frakcja jest w praktyce już zniszczona.
Approaching quietly.
A teraz wystarczy tylko i wyłącznie, i jedynie, i wyłącznie e, zrekrutować wystarczającą ilość oddziałów. Powiedzmy od, ilość oddziałów X.
My lord?
Czy ja mogę na przykład ich... Nie, ja nie mogę ich podzielić na dwa oddziały. A szkoda. Fajnie by było, żebym... A nie, tutaj mogę sobie opuścić i zostawić tych trzydziestu jeden, myślę.
Come, my brothers!
Prawda?
Greet sire.
Jakim prawem wy się w ogóle tutaj możecie buntować?
Swiftly! Scout the area. Over here, elves!
O, widzę, że tu jest interesujące miejsce.
Scatter them!
Tu jest interesujące, a Szedun to bym sobie zajął. Tak, te miejsca sobie pozajmujemy na pewno tą naszą armią. Najlepiej przed krasnoludami jeszcze zakończmy turę, bo nic więcej nie potrzeba nam. Ehm, zajmiemy północ i ruszymy, myślę, już wtedy tak na południe, na Mordor. Zobaczymy w ogóle, jak ta mapa będzie wyglądać. Myślę, że koło siedemdziesiątej tury odkryjemy sobie całość, jak już, może nie siedemdziesiątej tury, ale w momencie, kiedy odkry-, pokonamy naszych przeciwników na północy, odkryjemy, żeby zobaczyć, jak wygląda całość.
Chcę, chcę do końca dokładnie wiedzieć, jak, jak mają się na przykład sprawy z Mordorem e, oraz innymi frakcjami, bo o, tutaj widzę, że coś tam na miasto goblinów mi tutaj chyba będą szykować. No tylko prawda jest taka, że no nie za bardzo tam mogą mm, coś złego mi uczynić, powiedzmy. pięćset sztuk złota, wzmocnij region. No faktycznie, no to jest region tak bardzo narażony na ataki, że zaczynam się... Naprawdę zaczynam się obawiać. Muszę wam przyznać. Dobra, jeden oddział sobie zrekrutujemy. Tutaj myślę, że chyba już przeciwnik e, ma wysperswar... Wyperswar... <laughs> Kurczę, wysp... Wyperswadowane, tak? <laughs> Nawet nie wiem, czy to dobrze powiedziałem w tej chwili. Eee, no nieważne, nieważne, nieważne. Wyperswadować, tak, wyperswada... Wyperswa... <laughs> Kurwa mać.
Scout the area. Like the wind!
Dobra, powiedzmy, że wypers... wyperswadować. Wyjebać, <laughs> ty pierdolę. Powiedziałem, że mam mnie nie atakować i tyle. Yy, najprostsze stwierdzenie. Yy, no. Tak, tak było, dokładnie. Więc tak, tutaj jest rynek, wzrost handlu towarami. O czterdzieści. Nie jest źle. Tutaj, no widzicie, no mamy miejsce takie, gdzie... Kurczę, gdyby nie ta korupcja, to mielibyśmy w tej chwili trzy tysiące więcej. trzy tysiące, trzy tysiące piechotą nie chodzi. A co oni tu mają? Dwa oddziały jakieś, jeden oddział. Nie no, oni mogą mi tak za przeproszeniem, ale nic nie zrobić, tak. Chcia... Chciałem powiedzieć gorzej, tak, użyć takiego wulgaryzmu, ale nie będę. Dzisiaj się będę z tym ograniczał. Z jakimkolwiek używaniem brzydkich słów. Dobra, mm, słuchajcie moi kochani, kolejna taka sprawa, mianowicie wiem, że pisalicie mi, pis, pisacie, piszecie mi, żebym zagrał sobie na przykład tą frakcją, albo tą frakcją, albo tą, y, jeszcze inną i tak dalej. Mm, ale chciałbym, znaczy chciałbym, myślę, że niedługo właśnie zagram sobie jakąś... Mordor widzę jest najlepszy, no to może jakoś uratuje naszą kampanię w ten sposób, że faktycznie trzeba będzie się natrudzić, żeby cokolwiek Mordorowi zrobić. Tej rekrutacja, skoro możemy, to rekrutujemy. Ja absolutnie to jest, ja to wyznaję. E, przeciętne zbiory. No nie, no to daje pięćdziesiąt, ale niby i wzrost ludności i tak dalej. Nie, no my się rozwijamy naprawdę bardzo dobrze. Ja tutaj mm, nie mam zastrzeżeń absolutnie do żadnej z tych kwestii. E, słabiutko.
Słabiutko. Ja tu jestem w stanie, myślę, w tej chwili nawet zaatakować, chociaż widzę, że trzy tury i oni sami do mnie wyjdą. Chcę zobaczyć tylko, jak to wygląda. Jeden do jednego z przewagą dla naszych ludzi. Absolutnie, my tu sobie czekamy, tak. My tu sobie czekamy, te trzy tury to wiecie, dla mnie to nie jest żaden problem, yy, żeby je przeczekać. No tutaj tylko rozbudowa, tak.
My lord.
Ten szpieg w ogóle niech idzie na południe. No i właśnie.
Approaching quietly.
O dyplomacie
Yes, my lord.
There is something you wish to speak of.
zapomniałbym. Prawa handlowe poproszę.
I accept.
I accept. I tyle. <laughs> Kurde.
Without question.
Ale z drugiej strony nic więcej nie trzeba.
As you
Dale się tutaj zapuszcza, tam jest Mordor. No myślę, że ten Mordor będzie faktycznie chyba tą jedyną frakcją, która coś tutaj będzie mogła na, na powiedzmy nabrudzić. Mm. Siedziba władz może nie, może to nam nie będzie potrzebne w tej chwili. Raczej oczekujemy faktycznie na tą rozbudowę miasta do dwunastu tysięcy, te wioski w całe do tysiąc pięćset i tak dalej. No w momencie, kiedy my to sobie, wiecie, wybudujemy i pobudujemy drogi, to to będą dochody już faktycznie w granicach nie tych stu czy tam dwustu, stu pięćdziesięciu, tylko w granicach sześciuset, siedmiuset na turę albo i lepiej. No tutaj to jest właśnie takie w Medievalu jednocześnie niesamowite, jak i mm, bardzo, powiedzmy, może nie unikatowe, bo to było, y, ale zdecydowanie to, co bardzo mi się podoba, czyli w momencie, kiedy faktycznie infrastruktura i cokolwiek jest rozbudowane, to widzimy, że to jest coś wysokiego, tak? W cudzysłowie wysokiego oczywiście, czyli mm, kurczę, technologia i tak dalej. Zadbane, wszystko jest pięknie, ładnie, nie ma najmniejszych problemów z czymkolwiek związanym, powiedzmy, faktycznie z, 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 z rozwojem danego, no już powiedzmy sobie szczerze, czy to kraju, czy to imperium, czy jak to kto woli jeszcze inaczej to nazywać. Shedun za chwilę będzie moje, dwie turki, to tam wiecie, tak naprawdę to już można zrobić to przeciwnika obok nie ma, więc zaatakujmy sobie go, żeby nie tracić zbyt dużo ludzi.
Rozpocznij rozmieszczanie, okej. No, przyjrzyjmy się tej wiosce. Fajno. Znaczy, o, podoba mi się motyw. Ale zobaczcie, jaki mają zasięg ci. Czy oni są bliżej jakoś, czy... Nie, nie są bliżej, oni po prostu mają taki chory zasięg. Czyli te jednostki nie dość, że mają pociski dalekiego zasięgu, to nie mają pociski w... w pizdu dalekiego zasięgu. Tak krótko mówiąc. No okej. Ale i to jest ważne. Dobra, zwiększamy tempo. Jak tam? sześć procent już. No i bardzo ładnie. Łucznicy mam nadzieję, że tutaj porobią po prostu tą bitwę. dwadzieścia procent. No, czyli jedna piąta armii przeciwnika już poszła.
Our men have reached the gate with the battering ram. Our men have done well. The gates have fallen.
No bardzo ładnie, dobra. Mm, już odchodzić, muszę trochę zmniejszyć sobie tempo teraz. Jeszcze mają zasięg na nich? Ej, naprawdę dobrze. Jak musicie podejść, to podchodźcie, ja zwiększam sobie tempo.
Only half the enemy force remains.
Jedyne co robimy, to tutaj tak naprawdę wchodzimy. A, no tak, no bo tutaj uciekli, no to...
We've captured the enemy's walls.
No tak czy siak, zobaczcie, no zasięg cały czas mamy, no. Chore, nie? Że z takiego miejsca mamy zasięg. A ci łucznicy to już w ogóle. W każdym bądź razie... O, i na przykład już ci nasi mogą ludzie się zacząć bawić generałem przeciwnika. Ci tutaj to są tak naprawdę wyżynani do końca. Zwiększamy tempo.
The battle is very much in our favor.
Tak nie ma sensu jej przedłużać.
Victory will be ours.
To widzę, że nasz ani jeden jeszcze nie padł. Gwardia generalska. No, no cóż, no co można się spodziewać więcej po orkach. To jakieś dziesięć jeszcze żyje, zobaczymy.
It's go time!
Siedmiu. Gdzie oni uciekają? A nie. Co, oni są odporni, czy co?
Good tidings. The enemy general lies dead.
Dobra. Generał przeciwnika zabity, chyba to była jedna, ostatnia jednostka. Co, ty, co tu jeszcze zostało? Tylko oni, tak? Ta czwórka. No już. Tylko dwie jednostki jeszcze strzelają. Reszta nie ma już amunicji. Serio?
Our men have taken control of the city.
Dwóch, no nie wierzę w to.
This is a clear victory.
Ale okej, trzech straconych to jest naprawdę bardzo dobry wynik. No i tak się gra z orkami. Znaczy przeciwko orkom. Nic dodać, nic ująć. Ja sobie w międzyczasie jakoś tak kawę popiję, bo głowa mnie dzisiaj boli. Ale tak czy siak myślę sobie, siądę, skoro mogę, to nagram, bo wiem, jak to jest, że na przykład teraz się człowiekowi nie chce, zrobiłby co innego, nie wiem, położyłby się czy cokolwiek.
Our lands will be safe once more. Enter it.
No ale potem wyjdzie tak naprawdę, że, że no nie ma innej opcji, tylko trzeba. Dobra, to jest bardzo fajnie, bo mamy pracownię artystów, znaczy możemy pracownię artystów od razu wybudować. No w takich przypadkach to jest dość ważne.
Orders.
Zrobimy drobną zamianę może.
For the light! Come on!
Was wysyłamy tu, a was wyślemy tutaj, ale to zaraz za następną turę. Mm, kolejna miejscówka należy do nas. W Imladris rekrutacja trwa. Tutaj tych jednostek podstawowych nawet nie będę, bo zaraz wyskoczą, wyskoczą, tak. Zaraz będziemy mogli um, już wejść w posiadanie naprawdę dobrych, zaawansowanych oddziałów, więc, więc w sumie na tym, myślę, skończymy używanie tych podstawowych. No i zobaczcie, że tak naprawdę dość szybko, ponieważ jest to dopiero odcinek numer osiem, a my już jesteśmy w bardzo zaawansowanej, powiedzmy, może w, no nie w całym królestwie, ale w dość zaawansowanej fazie rozwoju oraz wojny. Tutaj co prawda obydwie fa- frakcje istnieją, ale no oni nie są w stanie nam się sprzeciwić w najmniejszym stopniu.
Swiftly!
Eee, no tutaj powiem szczerze, że okej, już ta armia troszeczkę mnie zadziwiła, co ona tu robi.
I'm gonna stick you. Have a taste of my blade.
No ale myślę, że no pff, nie będzie dla nas przeciwnikiem. dwa, trzy, cztery, pięć, chociaż, chociaż, chociaż muszę przyznać, że tutaj zaczyna tak, no niemrawo to wyglądać. Powiedzmy, że ta jedna jednostka, tą jedną jednostkę można zrekrutować.
For the light!
Um, tutaj połączmy ich. I tak.
Yes, my lord.
Was wyślemy sobie tu.
Conceal our movements. Onward!
A ich tu. No i dobrze. Normalne podatki więc można zmniejszyć do niskich. Są zadowoleni. To są, to jest tura? To jest tura. Bardzo dobrze. Możliwe, że jeszcze w tą turę nie dojdą. No i jesteśmy obronieni na sto procent. Jeżeli tylko te dwie, te dwa oddziały uda nam się przerzucić. To są kolejne, to są kolejni łucznicy. No widzę, że tam nam jakaś strzałeczka wyskoczyła, czyli coś jest tam ciekawego do zdobycia, albo jakaś misja nam się odpaliła. Tutaj widzę sojusznika. Pokona go do końca. No i cudownie, chyba nie, nie będzie miał wtedy zasięgu. A jeszcze zanim pójdzie, tak? Tak, bardzo dobrze.
Ale lipa, kawa się skończyła. Jedyny piak, jak myślałem właśnie, że to będzie chodziło o pierścień.
Elven warriors, come on!
Dobra, boom.
Yes, my lord.
O proszę.
Swiftly! Form up!
No trochę słabo, bo zabrakło nam tutaj ruchu.
Come, my brothers!
Czy jak ja wyjdę tu, to czy już będę miał możliwość powrotu?
Like the wind! Over here, elves!
Mam. Dobra. Bardzo dobrze, o to mi dokładnie chodziło. I oni są w sumie na tyle daleko, no, że mogą.
Like the wind!
Mogą tam dotrzeć. To średnio. No ale okej. Jakoś przeżyjemy, no i tu się zaczynają nasi tak. I fajnie, bo są srebrni. To akurat screeny są jeszcze, powiedzmy, przestarzałe. I zaczynamy zabawę. Eldarscy piechurzy. Eldarscy tarczownicy i włócznicy. I do następnego pięć tur, czternaście i sześć. I tej piechoty już, znaczy tej piechoty już używać nie będziemy. Dalej, jeżeli chodzi o konstrukcję, kolejne. Mm, pracownia artystów może nie, rynek może nie. Mm, nawadnianie teoretycznie, bo żeby zwiększyć tutaj ilość e, populacji naszej. No ale za trzy tury tutaj będziemy już faktycznie w posiadaniu naprawdę bardzo mocnej ekipy. Płodozmian ile kosztuje? trzy tysiące. No to jest dość niski przyrost ludności, więc raczej tego miejsca nie opłaca nam się rozbudowywać na chwilę obecną. Tutaj gdyby było coś ciekawego, to tak, ale no też, też tego brakuje, też tego brakuje. Ile potrzebujemy? cztery tysiące do rozbudowy i tutaj ile? dwanaście tysięcy do rozbudowy. Płodozmian, no ale tu cały czas jest korupcja. Straż miejska zlikwiduje ewentualnie trzydzieści za trzy tysiące sztuk złota. Skoro mamy te pieniądze, to jestem w stanie je w tej chwili wydać, powiedzmy. Myślę, że w ten sposób stwierdzenie nie będzie złe. Hmm, zaraz będzie rozbudowanie, nawet chyba w następnej turze, e, turze możliwość rozbudowania tego miasta, więc czemu by nie? Będzie to na, na pewno będzie to przyczółek w tym miejscu, choć słowo przyczółek też nie będzie chyba dobre, bo tak naprawdę wystarczy dosłać tutaj trzy czy cztery jednostki, pokonać tą jedną armię mm, orków, zająć ostatnie jedne, czy tam dwie, ostatnie, czy tam dwie prowincje. Na tym się skończy. Chociaż ci orkowie gdzieś tam dalej poszli, czyli chyba Shedun już wiedzą, że nie odbiją z rąk elfów.
Elven warriors!
No ale to jest ich problem, nie nasz. No i możliwość rozbudowy bardzo dobrze. tysiąc sześćset sztuk złota. Absolutnie rozbudowy są na plus, powiedzmy. siedem i pół tysiąca, czyli tu jest jakby bardziej zaawansowane miasto. tysiąc pięćset to już niebawem. Tutaj powinno być koło tysiąc sześćset, nie? Nie, no tysiąc czterysta. Przeceniłem troszeczkę ich. Yy, pracownia, pracownia, winnica. Ktoś do mnie napisał.
Stajnie. Nie wiem, jak wygląda kawaleria tutaj, wiecie? Ogłoszono sojusz. Miasteczko gotowe do ulepszeń. Shedun to wiemy. I Mordor, okej. Nic więcej nam tutaj nie potrzeba.
My lord.
Bym chciał zobaczyć co... O właśnie, o to mi chodziło. Czyli zaraz tutaj tak naprawdę Królestwo Elfów zostanie zjednoczone. A właśnie. A właśnie, Elrond, przyjacielu. Aha, aha, aha. Które to było? Że możliwość zjednoczenia elfów. To nie. Aha, też nie. Było, że właśnie coś, tak, coś takiego było na pewno, że możliwość zjednoczenia frakcji elfów. Kurczę, wydawało mi się, że to gdzieś powinno być. Nie wiem, co tam trzeba w takim razie zdobyć. Austin Edil. Przeżyj frakcję Mordor, Orkowie z Gór Mglistych. Midland. Co to są za w ogóle miejsca, no się dziwię. Dobra, w każdym bądź razie. Więcej nie zrobimy, więc zakończmy turę. Ale ta muzyka jest naprawdę świetna. O, i przyszli moi sojusznicy. Widzę, że chyba uporali się nawet z tamtą armią. Albo tamta armia poszła gdzieś na północ. To jest, to tak, tak właśnie tak może być. W tej chwili chyba jedyny tytuł taki, na który czekam w dwa tysiące szesnastym roku, to na pewno będzie Total War Warhammer. Chcę zobaczyć tą innowację, między innymi dlatego mm, takie pieniądze musiałem wydać nie inne na komputer. No ale dzięki temu już ten komputer nie będzie, czy też nie powinien mieć problemów z ewentualnym opanowaniem, nazwijmy to w ten sposób.
Yes, my lord. Follow me. Like the wind! Over here, elves!
Jest, to, to jest jeszcze dla orków należy. Dobra, no idziemy tam w takim razie. Eee, z ogólnym opanowaniem tamtej gry. No tutaj widzicie, znaczy najnowsze tytuły, takie jak chociażby um, nie Rome, tylko Attila, tak? Total War Attila chodzi, chodzi naprawdę ładnie. Eee, ten benchmark, który pokazałem, on tam miał drobne spadki F P S-ów, ale to oczywiście <laughs> tylko i wyłącznie z-, ze względu na to, że tam było coś takiego jak, o, poczekajcie, tam nie pamiętam jak się to nazywało, to nie frame rate, targeting control, tylko dwa tysiące pięćset, no to wydajmy te pieniądze, żeby tutaj mi zmalała korupcja. Pracownia, winnica nie. Pracownia nie.
No i tutaj takie, wiecie, korupcja na takim poziomie to jest porażka. No coś tam mi da, więc sobie rozbuduję, no. Nie będę taki, tutaj nie mogę. Yeah. dwadzieścia osiem, a to oczywiście mi coś da. A to dojdzie, dojdzie te dodatkowe do rozwoju. No dlatego między innymi to robię. Tak to mi się raczej nie pokusiło to. Spadnie o dwadzieścia za tysiąc sześćset sztuk złota i wzrośnie zadowolenie w prowincji. No dobra, powiedzmy, że takie standardowe zlecenia mm, rekrutacyjne zostały już stwierdzone, zaakceptowane, rząd przyjął ustawę. Tutaj czy pracownia artystów jest mi potrzebna? No nie wydaje mi się. To jest teoretycznie ok. Ale to daje tylko i wyłącznie wzrost ludności cywilnej. O pół procent. Pół procent to ja dostaję za zdecydowanie lepszą, lepszy budynek, jaki jest oczywiście, no, jak on się nazywa? Matko. Mm, płodozmian, tak? Na przykład on kosztuje chyba trzy i pół. Czy też zwykłe, zwykłe, zwykłe farmy. O, tam się pan wraca. Tu pan wychodzi. No, bijcie się jak chcecie, ja tam nie mam nic przeciwko. Tylko widzę, że tam chyba może być problem z utrzymaniem Shedun. Ja go wezmę. I gdzie on się pojawił? Może tutaj? No niestety nie tutaj. Raport rekrutacji.
By the light of Elbereth! Scout the area.
Poczekajcie, na razie tu.
Onward!
Uuu, zobaczcie, tutaj coś jednak mają przeciwnicy. O Jezu.
I'm gonna stick you!
Mm.
Scout the area.
Dobra, my się jeszcze wycofamy w takim razie do tego Shedun.
Stay alert! Elves, we must give up.
Have a taste of my blade!
Bo tutaj tą armią mogę mieć problem. Może nie tyle, że przegram, ale na pewno będzie to... Gdybym już wszedł takie kontakty, to mógłbym dostać... E, mógłbym narazić moje jednostki na jakieś niebezpieczeństwo. Trzy tury i dwie tury następnego oddziału, więc... Tak. Eldarscy zbrojni piechurzy. Dobra wytrzymałość, piękne moralne. Premia do walki z konnicą. Mają tą premię? Tarczownicy. E, bardzo dobra wytrzymałość, morale. Jest tak, trzynaście dwadzieścia osiem, szesnaście dwadzieścia siedem, czyli bardziej są wytrzymali. osiem dwadzieścia osiem. Ale ma tak, mur tarcz i... No, no tak, no to powiedzmy, że to w ten sposób idzie. Strażnicy nol... noldorscy.
No i ci to już w ogóle chyba są na ostatnim poziomie, powiedzmy, tego rozwoju elfickiego. Z tego co widzę, warsztat kowala. To może być interesujące. To jest niedrogie, a, a może nam się przydać zawsze. I teraz oczekuję tylko i wyłącznie, aż mi się rozbudują te miasta. Naprawdę, tutaj nie ma tyle czekania. Zakończmy turę. Zobaczymy, czy wypowiedzą nam jakąś tutaj bitwę walną, czy nie. Wolne ludy. O, będą walczyć. Yy, nie. I tak wygrał. Ale dobrze, że się zapytał. I także nie. Także wygrał. Mm, nie brałem udziału w bitwie, ponieważ z taką armią niech się tam wykrwawia. Mm, on nie będzie mógł teraz szybciej zająć tego miejsca. Oczywiście ja chcę to zrobić. No ale ja też nie mogę za bardzo sobie pozwolić na straty moich ludzi. Dlatego też e, być może wykorzystam ten moment. Na razie odrzucę.
Our enemies call me.
I tak, tu ma armię, ok.
I'm gonna stick you.
Elves!
Poczekajcie, jeszcze się zbliżę na chwileczkę.
Over here, elves!
No nie, no tutaj się nawet nie ma co łudzić.
Scout the area.
Jeżeli że uda nam się tutaj zająć, to...
By the light of Elbereth!
Zbyt przykrą już miałem podobną sytuację ostatnimi czasy, żeby się na takie coś w tej chwili rzucać. Zbierzemy tą armię po prostu i ją wyślemy raz tam z generałem czy bez, to akurat znaczenia wielkiego nie ma, na północ, żeby mógł pomóc naszym biednym oddziałom.
For the light!
Tak, w tych miejscach są zarządcy, takich będziemy nazywać. No, podstawowe jednostki, które i tak są niebywale dobre jak na swoją podstawę. No nie zmienia faktu, że są jednak jednostkami podstawowymi. Okej, koniec tury. Czemu krasnoludy dalej nie idą? Nie rozumiem. Mogliby chociaż się trochę ruszyć spod tej mojej osady. No ja wiem, że oni nic tam nie zrobią, bo nie ma sensu. No ale tą armię też tak trzymają niepotrzebnie. Chyba że nie wiem, liczą na jakiś transfer. No ale ja wam żadnych jednostek nie zrekrutuję w tej osadzie. Oj, zostałem zaatakowany. No bardzo nieładnie, bo to jest armia niby dwa do trzech.
We'll need reinforcements!
Czyli jeżeli... No dobra, no to rozegramy tę bitwę w takim razie. No ale znowu jesteśmy tym razem narażeni na... To jest spory problem. Bo my to wygrać najpewniej wygramy, tak? Ale... Dobra. Moi kochani, dzięki serdeczne za uwagę i trzymajcie się. Do następnego odcinka. Bye bye.